Siema! Siemano, Lysio jest, ja jestem i Scrap Mech...
E, dobra, ja się wyłączam.
I, i Scrap Mechanic trzeci odcinek!
No jestem do...
Survival!
Jedziemy do mechanika.
Dziś do mechanika y, chyba mam zaraz... Nie wal mnie!
Jest godzina.
Y, siedemnasta.
Pierwsza trzecia.
Co?
No, taka jest.
Y, że przybliż sobie mikrofon, bo cię nie słychać.
E, ale...
Aha, ciebie słychać?
X D.
No ale na filmie ciebie ostatnio by nie było słychać.
Sorry, ja nie wiem. Dobra, gadaj tylko do...
Widzowie, dzisiaj jedziemy do mechanika. Tu du du tu tu du. I e, walczymy z dużymi robotami. Tu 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 tu. Czy tam był robot? Nie, ja mam za słabo do... O, o, i to jest piękne. Hmm, ja, za mocno ustawioną ta myszkę, ale wolno jeździ moja. Ja już...
Kukurydza. Kukurydza.
Craft. Nie.
Gram kukurydza.
Eee, a ty to masz? A, masz. Ja tego nie mam.
Tego na razie nie...
Ja nic nie muszę mieć. Wyjdź z tego, Rafał.
Masz.
Czemu ja tak wolno chodzę? Aha, bo...
Tylko filmy nagrywać.
O! Ale wolno ma... O, to jest dobra myszka. No i to się nazywa dobra myszka. Yy, z pięciu...
Brakuje mi komponentów, masz? Te takie, że sobie komponenty boty. Masz, jedziemy na robotę.
Nie mam. Idziemy na roboty. Chodźcie ze mną, widzowie. Chodźcie, roboci. Dobra, dobra, bo ja tam słyszałem robota. Dobra, Rysio, to cięcie na roboty. Nie wiem, jak się robi cięcie. O Boże.
Nie no,
Znaczy cięcie na rano.
e,
Idziemy teraz, Rysio, co jest jasno. Chodź, idziemy teraz. Chodź, Rysio. Nie da się jeździć. Ej, myszka mi sama chodzi. O. Co jest z tym? Ja tam wsa... Ale szybki pomidor. I...
jestem tak.
Eee, chcecie się pić? Ja mam spam pointa. Isio, gdzie zawiesimy nasz kalendarz? Ale znaczy ja go zostawiam, no bo u mechanika go zawiesimy. Muszę zabrać.
Ja zawiesię motora. Aha.
Nie. Ale Isio, szkoda, że to tak nie ma, że można brać łóżka, e, tak jak w Minecrafcie. Można brać łóżka i sobie z nimi iść.
Dobra, chodź, idziemy na roboty.
Chodź, idziemy na roboty.
Roboty i
Czemu ty się zaciąłeś w ścianie przed chwilą?
No i na roboty.
A w nocy jest więcej robotów? Czy po, pro...
Ja nie wiem, ja...
Czy po prostu w nocy są... jest straszniej iść na roboty?
Tak. Strasznie po prostu jest na roboty w nocy. Jeśli odpali...
Słyszałem robota!
Gdzie?
Takie bu, du, du. Coś takiego.
To możliwe, że to był nasz robot po prostu dobry sobie zrobił.
Kupę? Takie du, du. E, widziałem światełko robota.
Roboty nie świecą w nocy. Tutaj coś leży.
Lesio, zaczekaj! Bo to buczy coś.
Chodź.
Słyszysz to? Dalej buczy.
Nie, ale chodź.
U mnie coś buczy jak pszczoła, tylko gorzej.
O, mam kilku bota, możemy zacząć. Ale nie, jeszcze jeden jest potrzebny.
Ja już idę.
Nie, jeszcze dwa są potrzebne.
Ja już idę. Jeden jest koło naszej bazy. Ej, tam coś jest!
A, no to czekaj.
Rysio, jeden jest koło naszej bazy, a drugi jak ja wyrzuć, a drugi jest w podłodze. Rysio, ale zaczekaj, bo mnie robot goni.
Co?
No.
Ale, ale co mówisz, że jeden jest potrzebny?
E, ten circuit bot.
Kilku bowl.
Circuit board.
Komputer znaczy.
Komputer.
Część komputera.
Ja idę za tobą. No to on gdzieś jest na tej ścieżce. Ja go przyczepiłem do ziemi. Widzowie to widzieli. Na pierwszy...
Ale nie, nie, nie to.
Umieram. Widzowie, wy to widz... Widzowie, wy to widzieliście. Na pierwszym odcinku znalazłem to w skrzynce, no i wczepiłem to do ziemi. O, rano. Nie, ja wolę iść do łóżka. Nie, wolę iść do łóżka, bo umieram. A to jest piękna kolekcja. Śpi. Nie mogę spać, bo umieram.
Śpi. O, umarłem. Elo, respawn. Rysio! Ja się budzę i uderzam głową o sufit. To było śmieszne. Ale...
Patrz,
Nie to, nie to.
kołami. Mamy już
Tylko bot, tylko bot.
ten brak drewna, brak, brak wszystkiego.
Nie. O Boże, ale wolna myszka. Nie wiem, którą myszkę wybrać. Ta jest fajna. Widzowie, nie myślcie, że myszkę, po prostu ustawienia do myszki. Jakie wybrać. Te są fajne. Gdzie jesteś? A ty jesteś...
Pojedziemy.
Rysio, ty jesteś w bazie, ja szedłem na dwór. Ty jesteś...
Ja też mam.
Rysio, ty jesteś w bazie, ja szedłem na dwór cię szukać.
Ale pokaż siebie. Pokaż siebie. No.
Bierz chesta, ja biorę. Rysio, co teraz mam e, na tym? Na... E, popatrz na mojego ludzika.
Tak, to.
I teraz patrz. Czemu ja nie mam tej skrzynki na... O, ta skrzynka będzie dobra tu. Pojedzie?
Patrzę, ja patrzę.
Toaletowy?
No potrzebuję jeszcze jedno, jeden tylko gwoźdź na tego.
Aleluja.
Idzie, idzie gwoźdź, dobra.
Do...
Jest tutaj tylko ten element komputera wygląda.
Ta puszka dziwna.
Nie, nie tak.
Komputer, ten co mi mówiłeś.
Tak, ten taki, ten taki zielony.
No to ja go szukam na tej drodze.
Zielony tak.
No to ja go, Rysio, no to ja go szukam na tej drodze, bo w pierwszym odcinku w skrzynce go znalazłem i przyczepiłem do ścieżki.
Ale...
Krowa! Krowka!
Ale ja ci to nie o to mi chodzi.
O Boże!
Patrz to! Rafał, to!
Aha, no to to nie. Krówka nie! Nie! Nie, krówka, tam są potwory. Znaczy nie potwory. A w wiadrze można doić krowę? W wiadrze?
Nie. Krowę, krowę się doi za pomocą kukurydzy. Musisz dać krowie kukurydzę, to ona ci wydruje mleko. Gdzie, gdzie ta krowa jest?
Znowu ją walnąłem. Ej! Zabiłem krowę i dos...
Rafał, ty! Zabij jakiś krów.
No co? Po prostu... Robot mnie goni.
To go zabij.
Znaczy nie robot, tylko coś, coś mnie goni. Ja nie wiem co. A! Uderzyłam o drzewo.
Nic mnie nie goni.
O, hej, krówka!
Czekaj!
Krówka, ty przeżyłaś!
Gdzie ona jest? Pokażę ci coś, patrz. Patrz, pokażę ci. Krowa, mu, mu, mu. Patrz na to, widzowie, patrzcie. Mumu, mumu, mumu. Mu, mu, mu. Mumu.
Dają przez wiadro.
Wyplułaś? Mumu. Ej, przesuń się, tak się nie robi, mumu. Mumu, masz. Mumu, daj mi mumu. Mumu! Mumu!
Zabić ją?
Nie. Mumu!
O, aleluja!
To moje! No oddaj mi mleko! Ona to wypluła, to moje. Ja zmarnowałem tyle kukurydzy. Oddaj to.
Już jej tego nie dam, bo ja nie wiem.
No chodź.
Masz to mleko? Co to było?
Nie wiem.
Takie mmm, mm. Widzowie to widzieli pewnie, bo coś mi...
Chyba zachrzaniłem sobie...
A ja zachrzaniłem siebie. Aha, ja tu jestem. Krówka mi uciekła. Też miałem kukurydzę. Idę do ciebie ścinać drewno.
Nie, chyba nie. O! Nie, to nie jest. Dobra, ja idę na roboty. Ale nie wiem gdzie to. Więc po prostu idę. Ale tu mamy ładny teren tak w ogóle za lasem. Fifi.
Co?
I tu jest piękny teren za lasem. I instancja.
Idziemy do instancji?
Ja idę do instancji. No to się okazuje, że duży czerwony robot.
Jak duży czerwony robot, to wiedź... To wiejemy z, z dupą w, w, w czymś tam.
O Boże, wystraszyłem.
Co? Jest tam?
Myślałem, że to robot.
A gdzie jesteś?
O, skrzynka. O, wiadro, dwa wielkie.
A gdzie jesteś?
Paliwko.
A to ja stąd idę, bo czerwony robot idzie.
Łapę. Lepiej.
Rysia, a ja stąd idę, bo czerwony robot, widziałem go.
No Boże, Rafał, no zostaw.
Nie, tam jest czerwony robot.
Dobra, ja też muszę instancji dodatkowej, tak jakby. Dodatkowej, początkowej
Ech. O, jestem, weszłem. Lepiej za las nie wychodzić.
Ja jestem za lasem. Proszę! Jak jestem dwadzieścia jeden. Nasionka! Dostałem nasionka zamiast jakichś dobrych rzeczy. Dupy nasionka. Tylko nasionka.
No przestraszyłem się robot...
Płotu.
O. Co?
Czemu tu nie ma płotu?
Ale ja za to ja mam drewno.
Plus jest taki, że zdobyłem drewno.
O, silnik
Rysio, chodź skrapować drewno.
E, ja już skrapowałem. Dzięki, ja już to skrapowałem.
Ja mam czterdzieści drewna.
Tam?
Rysio, czterdzieści drewna zebrałem.
O! Jeszcze jeden rozbity silnik tu jeden, ale wystarczyło pójść po prostu w inną stronę niż powinno się.
To jest na statek?
Tak, znalazłem jakąś taką część rozwaloną.
Biegnę!
Ale nie, tam była...
Rysio, zaczekaj, weź mnie!
Tam była część... Tak, tu jest. Tutaj jest wszystko, możemy ruszyć. Ale nie, nie możemy ruszać, bo jest...
Ha, przez mleczko dostaje się dużo picia i jedzenia, tak? Tak, piękne. Y
No, circuit boardy, czemu tego tu nie ma? Mieliśmy tego tak dużo. Dobra, będę już auto.
jaki cyrk?
Chodź.
To kto pierwszy? Wyścigowa jestem. Idziemy do mechanika? A ja mam Rysio czterdzieści drewna w ekwipunku. trzynaście minut już trwa odcinek.
E, wbijamy do dwudziestu.
Ale do czterdziestu.
Nie, dwadzieścia. No to ja niosę auto.
No bo ty je zbudowałeś. Nie do końca.
No ale w zasadzie to tak.
Ej, znalazłem nowe rejony. Ale tu jest pięknie. Dobra, idźmy do tego. A gdzie jest mechanik? Rysio, co dopiero przy instancji, ja już jestem za tą bazą e, hejbotów. Ja, ja już jestem na drodze, Rysio.
A to jest wszystko? Czekaj na mnie.
A!
Go.
Ale się wystraszyłem robota.
Takie są te boty.
O, mam ten. Po, popatrz, Rysio, mam ten.
Czemu się boty nie pojawiły? O Boże, już się nie chcę wracać. Zrobimy na minus.
Ale się wystraszyłem.
E, schowam auto na długo później, bo mi się nie chciało wracać do silnika, tylko pewnie tylko my jesteśmy tacy głupi. Roboty.
Nie, my jesteśmy głupsi.
Dlaczego nigdy nie lubiłem, dlaczego nigdy nie lubiłem robotów, a teraz nagle żeby przyszły?
Nie, słabe.
Jeśli ja już jestem przy mechaniku. Patelnia? Jeśli gdzie ten mechanik? Ja już jestem tak daleko. A zobaczyłem krowę kolejną. Krowucho, nie uciekaj!
Kiedyś sobie zrobimy auto krowowe.
Jak auto krowa. Aha, że krowa napędza silnik.
Tak. Pomóż mi!
Jeśli, ale ja cały czas idę po tej drodze. Tepniesz się. Nie wolno.
Rafał, nie zabij, bo ja jadę z autem.
Dwa roboty! Trzy roboty!
To zabij, bo ja jadę z autem. O, chyba była na renderowanie nowych terenów. O nie, auto zbacza z kursu. Jeśli gdybyś tylko widział, co tu się dzieje. Auto jest...
A! Rysio! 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 Dwa, Rysio!
One nie mogą dojść do auta. A, słabe robot.
Hej, bot!
E, ty skrap. Czemu się nie pojawiły się w naszym domu? Wyskapowałeś?
Ha, ha, tak.
Dobra, dopiero tu jest.
Rysio, ja mam dwa T, ja mam dwa T, popatrz. Dwa T. Turbo Ardy. Circuit boardy. O! W mechaniku zrobimy. No przecież po to jest mechanik.
Mechanik, chyba mechanik. Gdzie ty poszłeś?
Kukurydzę zbieram.
Myślałam, że jesteś już tak daleko i już idziesz w tamtą stronę, że się stawiasz. Dobra.
No znowu bot! Czemu tak da...
Tutaj próbuję teraz pojechać autem.
Elo?
Zabij to. Zabij to. Dlaczego to auto jest tak...
No znowu he... Ile botów tu jest?
No tak. Znaczy tak w ogóle to popatrz na tamten ten. Ten baner ogromny z tym facetem, co pokazuje, ile ma botów.
Cześć. Jaki balon?
Baner!
Baner? No bociki! No chodźcie!
Patrz, tutaj, że widzisz tam gdzieś...
Nie widzę. Tu?
Tak.
Tu?
To, zobacz.
O!
Zobacz, że tam jest robot.
No wiem!
Tylko tu... Zabiłeś? Skrapuj. Ja tu jadę z autem.
A już mam dużo rzeczy w ekwipunku.
Mam pełny ekwipunek, nie mogę wziąć pomidora.
Ja go mam, już mam dwa. A gdzie ten robocik, co tak wiał przed tobą? Gdzie on jest? Ten robot, co tak wiał.
Tam, tam są!
Tu też, za mną! I się już osiemnaście minut. I się, bierz to. To jest dla ciebie akurat.
Dobra, to ja zeskrapuję to. Ty idź przede mnie i walcz z robotami, bo ja mogę biegać teraz. Tam widzisz, są roboty, idź je zawalcz.
Jeden, dwa. Jeden pil...
Dobra, mechaniczny dalej, jak my tam dojedziemy? Weź komponenty z nich. To jest jeszcze jeden bo kurde.
No chodź! Yy, grubasie. Jeszcze dziewiętnaście minut.
No to dobijmy na przykład do, nie wiem, do pięciu, albo dojedźmy do levela. Levela daleko, się
Jeszcze zaczekaj, bo ja muszę skrapować...
O, o nie, o nie, o nie, o nie!
Co? Bot, bot mnie bije, a ja skrapuję nogę.
Pamiętasz, jak jechaliśmy na...
No. No. I dlaczego ty jesteś tak daleko?
No bo ja próbuję jechać autem, ale się nie... Bo jakiś debil wykorzystał um, komponenty z auta na bryloczek dla siebie. To byłeś ty między odcinkami, kiedy zbieraliśmy drewno.
Umieram już.
Dobra. Zjedz. Masz, masz pomidor.
Cztery. O, dużo wody w pomidorze było. Pomagam ci teraz.
Nie!
Yy, a gdzie jest ten mechanik?
No, zabij, tam, zabij, wie, przed nami.
Gdzie?
O, bo on może zniszczyć koło.
Wpychnę cię do wody. Ej, on mnie nie bije, ale słodziaczek, ja za nim. Ja, ej, popatrz, Lisio. Popatrz na moją kamerę.
No wiem, widzę, widzę. I jest bardzo źle.
Biegnę. Co jest bardzo źle?
Jak możesz tego nie widzieć?
No ale co?
No.
Dobra. Szybko buduj auto!
To ja cię będę pchał, a ty będziesz skręcał, dobra?
Okej. Jestem skręcany. <laughs>
Dobra, trzeba było wykorzystać krowę, ale Jeszcze nie miałem, jeszcze nie
Jesteśmy blisko. Na ulicę! O dwadzieścia!
A umiesz skręcać?
Nie, a umiem skręcać.
Czekaj, włączę sobie, słuchaj, włączę muzyczkę, może wiem.
Strzałkami jeszcze. Słyszę tą muzyczkę.
O nie słyszę, no to wyjaśnię sam. <laughs> To jest po prostu chyba najlepszy odcinek Scrap Mechanic.
Na początku jedziemy do tych, do baz. Do łóżek jedziemy.
To ty idź do łóżek, bo ja to...
Latarkę włączyłem.
Dobra. To idź do łóżek, Fifi, weź od razu tą baterię z tym, środkowym.
Ale, ale w środkowym jest bot.
No to, no to...
Ej, on się w drzwiach nie zmieści. Ja go piję. I on mnie zabije. Ej, mam baterię. Jeszcze mam baterię.
Fifi, bo tak mi się chyba zdaje, że my zepsuliśmy właśnie wszystko, bo zepsuliśmy, zepsuliśmy cały nasz kanał.
Czemu?
Wiesz dlaczego?
Czemu?
Bo chyba nagrywaliśmy wcześniej Rysio i Rafał Survival, a teraz nagrywamy Survival, a to są dwa różne światy.
Mhm.
I my o tym nie wiemy, a tak naprawdę to jest takie właśnie zło. Że my już, już, widzowie już raz widzieli, jak my tu dojeżdżamy.
Że co?
Więc
Widzowie, wy widzieliście?
musimy to sprawdzić, a najwyżej na następnym odcinku powiemy, że jesteśmy najgorszymi debilami i tyle. Bo tak pewnie jest. No przynieś zresztą.
No ale ja już jestem, e, ja już śpię.
Przynieś baterię.
Aha, ale ja już, a, a, baterię! No to ja ją mam. Utknąłem w drzwiach i robot tam był. Ale jak widzowie już widzieliście to?
Nie wiem właśnie, bo... No wiesz. No i to odpal. Czemu mi to dajesz? Nie mam miejsca dla ciebie.
A ja mam mało.
Postaw to tu. Masz mało, tak? Masz mało, tak? Ogromne miejsce. Postaw to.
Gdzie?
Ja mam zapchany ekwipunek. Tu to postaw. No i mamy prąd.
No chodź, idziemy spać.
Nie, bo zrobimy, zrobimy się. Fifi, na tym stoliku będzie nasz mały magazyn. Dobra?
E, ale jak?
Tego
E, widzowie, napiszcie w komentarzach, czy to już widzieliście. Widzowie, napiszcie w komentarzach, czy to już widzieliście, no bo...
na dole pewnie my nie jesteśmy debilami, więc to jest... No, ale mamy tak mało widzów, To nie ma co. Ale... Nawet nie... Umierasz?
Dobra, to ja umrę tu. Dobra, widzowie.
Jeszcze się nie rozłączaj. Max Connection? No nie! Dobra, to... Dobra, niech będzie tak. To po prostu zrobię. Czekaj, i przetestuję auto, jeszcze nie było i później wyłączymy. Nie działa. A, bo nie ma paliwa.
N- Widzowie, nawet jak nie subskrybujecie, to na... Widzowie, nawet jak nie subskrybujecie, no to napiszcie w komentarzach, bo my tego nie wiemy.
Powinno tu być zaraz dużo krów, skoro to otwierałem. Ale dobra, możesz już wyłączać.
Hmm. To widzowie.
Dodałem rurę wydechową z kukurydzy.
Mm. To wi...
Pokaż to jeszcze. Szybko. Po, dodałem rurę wydechową z kukurydzy. Podoba się? No czemu coś postaw to!
Okej. Na koniec odcinka zrobimy czary mary piękne.
No nie tak dużo tylko. A, bo dobra, nawet dobrze. Dobra, to pa pa!
Pa, pa! Pa!